No już wracam.
A znowu teraz Maszki teraz potrzebujesz.
Teraz do Maszki.
Kurwa, czwarty raz? Nie, trzeci raz?
Trzeci.
Co one się palą?
Nie palą się.
Nie szło dokupić, wiesz?
A nie jeszcze do kuchni?
Nie działały.
Nie takie. Nie takie.
To co to kurwa? To inny jakiś specjalistyczny.
Takie kurwa jakieś, wiesz, niby pasuje, a gówno nie pasuje, kurwa.
Aha, że niby nie styka coś tam.
Tak.
Nie no, nie styka, tam kostka inna była zawsze.
Aha, i dlatego.
Jak nie za mała, to za nie tyle blaszek miała.
Nowe auto kupił, to się nie narobili takich wyrówek, kurwa.
Tak.
Trzymaj starą. To pudełka, to muszę sobie powciskać.
No.
I ten. Ty, a gdzie mam nową? To jest nowa?
Tak.
Ty te stare gdzieś znajdź, w razie czego będziesz.
Ja je gdzieś mam, tylko gdzie ja je schowałem?
No właśnie, ale nie wiesz gdzie.
No, w razie W to wiesz, zawsze założysz.
Oryginał, no jakieś te soczewki.
Potem da jakieś, o, widzisz, kurwa.
Soczewkę jakąś za spoda.
Policyjne jakieś, kurwa. Lepiej wygląda.
Lepiej świeci.
No lepiej nie, no świeci na pewno.
Jak świecie, to są tylko dzienne.
To postojówkę, kurwa.
No ale to kurwa, na pozytywkach też światło
Ładnie wygląda, o to ci chodzi.
No, ruch trzeba widzieć dobrze, kurwa, bo jak sarna wyskoczy, kurwa.
potrzebne. Te.
Albo
Teraz saren mało, kurwa, tyle, że... Tak.
Ryśkiem.
Piesiem? To czy z Ryśkiem?
Ryśkiem, ze szlają.
Z Ryśkiem nie pojedzie, bo Rysiek nie ma pieniędzy. Fundusze skończyły to już.
Weź zaświeć, odpal.